A, kolejny sygnał radiowy. No co, co chwilę tego ci chcą. Posłuchajmy sobie go.
This is Life Pod two, coordinates attached. We're way past our safe depth and bleeding O two.
Dwójka.
We'll have to swim for the surface, but it's five hundred meters straight up. We'll make for the rendezvous and keep you posted. Out.
Signal location uploaded to P D A.
Kapsuła ratunkowa numer dwa na pięciuset metrach? Zajebiście. Także cześć, siemanko widzowie, ja jestem Jakub Malpa zero pięć, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, ponownie gramy w Subnautica i odebraliśmy no to, to, to sygnał radiowy, że musimy udać się do kapsuły ratunkowej numer dwa, która jest na pięciuset metrach. Tak głęboko jeszcze nie byliśmy. Nie no, byliśmy. Ale także udamy się dzisiaj tam, naszym nowym prawnym, ulepszonym o ramię wspinaczkowe i o wiertło. Wiertło. Także pierwsze co, to jeszcze farbujemy naszego prauna na jakiś kolor ciekawy, może zielony, niezbyt fioletowy, a może być. Nazwę dajemy na przykład taką turkusową, środek dajemy czarny i pas teraz dajemy na przykład jeszcze też czarne. Oj, to będzie w miarę może dobrze wyglądało. Tylko czekajcie, bo jeszcze tu widzę, że... O właśnie, w schowku miałem bardzo dużo miedzi. Bo przetestowałem ostatnio, jak pamiętacie, to ramię wiertnicze. I ono działo, działa tak zajebiście, że nie ma tutaj miejsca w skrzynkach. Dobra, jeszcze jak tak gadają, to zrobię właśnie tutaj miejsce w skrzynkach. Podkładam trochę te materiały. Na przykład tu mamy tytan. Dużo tytanu mamy. Niestety... Dobra, tu jeszcze mamy, na przykład mamy złoto. Złoto też bardzo chętnie odłożę yy, miedzi. Bo lepiej, jak pamiętacie, lepiej mieć niż nie mieć. O, nie ma miejsca tu. No, miedzi aktualnie nie potrzebuję to niczego. Gdzie ponoć odstawiłem chyba latarkę. Chyba tak. Ty, poczekajcie, bo mamy kolejny sygnał radiowy. Chodźmy go przesłuchać.
Playing partially translated broadcast.
No, o.
Destroyed. Mode. Patrol. New targets unaccounted for. One.
Co? Co to było? To mamy kapsułę ratunkową numer dwa, tak. To będziemy teraz lecieć. A to? Obiekt jeden jeden siedem osiem trzy zniszczony. Tryb Patrol. Okej. To było <laughs> naprawdę, naprawdę powiem wam ciekawe.
Eee, <laughs> aż nie wiem co powiedzieć, co to się właśnie stanęło. Dobra, najedzmy się. Nawet na fulla mogę jeszcze jedno zjeść. I posiejmy to. I dobra, no i lecimy do tej kapsuły. Nie zwlekajmy aż tyle. Jako od... mamy puściutkie, możemy sobie pozbierać trochę materiałów po drodze. Tym naszym wie...
Welcome aboard, Captain.
wiertłem. Dobra, teraz którym się robiło... Tym się robiło hak, dobra. A, tylko to jest też ograniczone, ograniczone, pamiętajcie. O, i ta lina też się różni kolorystycznie, jak teraz zmieniliśmy. Dobra, musimy lecieć tam. Jak pamiętacie, ostatnio leciliśmy gdzieś w tamte rejony. I udało nam się znaleźć te ramienia, które mamy aktualnie w Prime, Prime. Więc może jak się jeszcze jakieś inne znajdziemy. Oj! <laughs> Rybki się złapałem, ty! Nie wiedziałem, że mogę. Coś ciemno zaczyna robić. O kurczę, tu nic nie widzę totalnie. Dobra, dawaj, podbij, dawaj, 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 dasz radę, dasz radę. Jest, udało się. <laughs> Na wyspę wpłynąłem. Eee. Gdzie mamy tą sprzęt od obcych, co ciekawe. Dobra, musimy lecieć tam. Tylko coś bardzo mocny spadek terenu tu jest, się lekko obawiam, że może na pewno nic się nam nie stanie. Oj, idziemy do tego biomu. O, to może być ciekawe i to bardzo. Bo jak pamiętacie, w tym biomie byliśmy, ale naprawdę bardzo króciutko. Kurczę, utknąłem. O, właśnie z tego powodu. Dobra, może nie z tego powodu, ale z powodu takiego, że było tu bardzo dużo nieprzyjemnych stworzeń. Coś tu ryczy. Czeka na mnie chyba. O, właśnie, chyba to. Oj. Tam jest chyba ten żniwiarz lewiatański, tak mi się wydaje. A tu mamy kapsułę, dobra, ona powin- chyba była cała, z tego co pamiętam. Tylko była atakowana.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Moduł głębokościowy cyklopa, fajnie, nie ma cyklopa.
Passing new blueprint acquired. Oxygen efficiency greatly decreased.
I P D A. Zobaczmy sobie.
Flotation devices failed.
We're flooding. Evacuate.
Wait. I can reconfigure the O two system to act as a bilge pump.
Gry? Zgryt? Co to jest?
It's working.
Okay, good news. We're alive and we've stopped sinking.
Bad?
The oxygen's going to run out in thirty minutes and we're five hundred meters down.
Powodzenia.
What do we do?
We'll have to use the remaining juice to send a distress call and build whatever gear we can. Then we find a way to the surface.
No, jesteśmy...
Integrating new P D A data.
A, to był tylko syg-, yy, wiadomość od B D A, ja się wystraszyłem, coś no jeszcze zebraliśmy. Tak, ej, tu mamy sporo tych grzybków. Wiecie, bo to góry widziałem, że było to takie lewiatan, ale wygląda trochę inaczej, mi się wydawało. Może jakiś inny. Tylko nie wiem, czy innego, na przykład większego bym chciał spotykać. Raczej nie. Dobra, jak już tu jesteśmy, to pochodźmy sobie po tym biomie. Nieczęsto tu jesteśmy. Uuu. Ej, jest ten, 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 ten. Karareciak. Możemy sobie wziąć i zjeść. Dobra, rubiny już widzę, zajebiście. Najbardziej by mnie chyba interesowało zdobycie aktualnie magnetytu. O kurczę, jak to wygląda tu. To jest jeszcze jakiś inny cave chyba. A przynajmniej wydostanie się z tego cave'a będzie proste z tym ramieniem wspinaczkowym. Oj, krabopająki tu są. Też tak widziałem, że tym ramieniem wydobywczym mogę bić właśnie. Więc będziemy mogli łatwo te stworzonka zabijać. Gdzie my wpływamy?
Local scans show a nearby opening, leading to a biome with extensive fossilized remains.
Czy wchodzimy? Ruda miedzi, nie chcę miedzi. Uuu. Ej, to, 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 to powiedziałeś? Z skanowania. Otwór prowadzący do biomu z rozległymi i z... Jakie szczątki tu są skamieniałe. Uuu. A, no to powinien... O. Pierwsze, widzę tutaj złoto. Ej, złoto mogłoby się przydać. Wykopmy sobie trochę. Może nie całą rudę, ale wykopmy. Siema. Jak mi wpłynął w ekran. Biedny. Wykopmy sobie trochę złota. Złoto się przyda. Jeszcze nie wiem do czego, ale się przyda. Dobra, tyle nam chyba wystarczy. O! O! Są płaszczki, widzę. I jakieś dziwne... Dziwna rzeka. Co to jest? To mi ryczy, widzę. Ja, sporo tego tutaj. Jesteśmy na głęboko. Co to jest? O nie, o nie, o nie! Chyba mnie goni. Co to jest? Chłopie, jakie bydle wielkie. Na pierwszy rzut oka wydaje się nawet większe od tego. O, to są mater... Mamy magnety tutaj. O, tu to mnie, to mnie bije. <laughs> To mnie bije. Ściarka kryształowa jakaś. Może na razie bym...
Yy, na razie bym wyszedł z mojego sprawna. Skoro to mnie bije, to bym yy, wiertniczy na razie wyjmę. I będę tym zbierał, tym praunem. Bo jak ty nie mogę pływać, to kiepsko trochę. To jest jakaś siarka ciekawa. A ja tak mogę tym bić. Chodź tu. Ona s-, na hita padł i tyle. Tu mamy na przykład kamień. Nie no, ale serio to to jest? No. Won! Ruda niklu, a nikiel jest nam potrzebny. Wydobędę to. Tylko oczywiście najpierw się przydało to tutaj pozbyć się tych zwierzątek nieuprzejmych. Dobra, wychodź z tego. I załóżmy te prauna. Te... Tylko niestety nie tak. O, konsola ulepszeń, tu. Tutaj to. Elegancko i wyto-, wydobądźmy to. Bo jak mówię, nikiel nam się przyda. N I. Trochę to zajmie, więc spokojnie. Jeszcze dziwne dźwięki wydaje. Się chyba lekko obawiam. O, i wydobyte. Jeśli wydobyłem tyle samo, co ostatnio tej miedzi, to naprawdę sporo. To ale wam powiem, że bardzo ładny biom. Mogę to skanować? Niestety nie mogę. Tam jest, tam jest to wielkie bydle. Czekaj. Eee, wyjmijmy to. Żeby tej może siarki jeszcze pozbierać tutaj. O, jest nawet piaskowiec tu. E, tylko czemu nie mogę uderzać teraz praunem? E, coś mi się prawn chyba popsuł, bo nie mogę nim uderzać. Nic nim nie mogę robić. A za chwilę jeszcze będzie ciekawiej, bo się zgubię. Czekajcie, skąd ja tu wpłynąłem tak w ogóle? Kurczę. E, no może być malutki problem, bo ja nie wiem skąd wpłynąłem tu. Ej, no nie ma znacznika. Oj. O, tam jest to wielkie. Nie w moim kierunku. Nie, on się chyba tam bawi z tymi zwierzątkami. Czekajcie, bo ja nie mogę uderzać tym. O, to jest lit. Czekaj. Wejdę i wyjdę, bo ja nie mogę uderzać praunem. Nie, to oczywiście klikam to. Nie mogę nic praunem zrobić, dlaczego?
Passing one hundred meters.
No przekroczyłem więcej niż sto metrów.
Oxygen decreased. Passing two hundred meters.
O, i teraz mogę. A masz. O, jakieś roślinki tu są.
Nie wiem, ja wolę aktualnie z prawna nie wychodzić. Co my tu mamy? Srebro. Srebro aż tak nie potrzebuję. Ale siareczkę sobie zbiorę oczywiście. Bo to się na pewno kiedyś przyda do craftingów. Tak i magnety by się przydało, tylko gdzieś ja to znaleźć w większej ilości. Co to jest kianit? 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 Bo się świetnie. Nie, to nie kianit. Ach, szkoda. Tak w ogóle tu mam jakiś gaz i... To wielkie bydle. No to chyba zdecydowanie większe od tego lewiatana żniwiarza. Oj, płynie na mnie! Bijemy go! Mogę się podczepić go i płynąć za nim. Patrzcie, dotrzymam go! Biję go cały czas, biję go. Płynę za nim! O, to wygląda. Oj. Oj, chyba puściłem się, puściłem się w przypadek. No co, no co, chodź tu. Taki mądry jesteś, to chodź. To dać większe znaczy, nie mogę ci najebać. O, tylko podejdź bliżej tym praunem. Dobra, chyba, chyba przekonałeś mnie, żebym uciekał. O, Spider-Man! O drzewo się złapałem. O, w sufit wleciał. Tak o. Ty, a to co to jest? A nic, to chyba nic. Oj! Co mnie bijesz? Płynie na mnie, płynie na mnie, uciekajmy stąd. Jak stąd wypłynę, bo by się przydało aktualnie stąd uciekać może. Ja nie mam pojęcia. Bo mi przyznał, yy, muszę sobie zaznaczyć, żeby mi pokazywał lokalizację tej wielkiej kapsuły. Nie, tu się chyba wychodzi z tego biomu, tak to wygląda przynajmniej. Ołów, ołowiu nie chcę wydobywać zbytnio. Ale mi zależy, żeby jeszcze trochę tylko chociaż ołowiu pozdobywać. Bo chcę po prostu pochodzić w tej lokacji, żeby może coś ciekawego tu znajdziemy. A ja sobie pójdę przy kapie najciekawsze rzeczy. No bo jednak biom zajebisty, według mnie wygląda pięknie. Jest na pięć sześć centymetrach, czyli coś ciekawego, diament. Na przykład. Może tutaj być. Oprócz takiego wielkiego stworzenia. I też widziałem, że tu mi pokazywało skaner. Moje P D A mówiło, że tu są gdzieś w pobliżu. To jak to się nazywa? Trzy skamieniałe szczątki. To jest sreberko, a ja chcę rubinek. Ale ja jestem zadowolony, bo zbierałem trochę niklu, czyli już rzeczy, która jest nam o dziwo będzie potrzebna do ulepszenia. Magnetyt, no i siarka. Ona chyba też jest nam do czegoś potrzebna, w sumie możemy to od razu zobaczyć.
E, czynnik utleniający i redukujący. Cokolwiek to znaczy. Nie, tu nie potrzebujemy, ale mamy włókna syntetyczne, jakoś, jakąś nową rzecz. Dobra, do czegoś tu niby siarki potrzebuję? Tej jaskiniowej? Nie, ale nikt tu. O, kryształowa siarka właśnie. I żeby ulepszyć moduł wyskoku, prawda? Tu mamy moduł głębokościowy cyklopa. Ale to jest dwójka. O, tu mam jedynkę. No i tanie to! Ogólnie ulepszenia cyklopa widzę. Tanie są. Ale sam cyklop? Nie mam pojęcia, jeszcze nie odblokowaliśmy. E, a na przykład tu Prawn, jak myślałem, że jakieś ulepszenia. Ulepszenia pojazdów, bo właśnie. O! Nikiel. Potrzebujemy trzy niklu. Powinienem mieć. E, co tu jeszcze jest? To Prawna, takiego ciekawego. Chyba tyle. <laughs> Ty, ale ten skaner z Seamotha też był git może. Ty, a ulepszenie to Prawna? Głębokościowe? Kijanit potrzebujemy. <laughs> O kur... Skąd ja wezmę? Dobra. Ej, to możemy zrobić już praktycznie na maksa Seamotha. Fajnie, bo Seamothem byłoby może lepiej tu by się jeździło. Nie miałbym jakiejkolwiek obrony. Żadnej bym nie miał obrony. Ale jeśli zrobiłbym ten skaner, chyba kojarzę, jak on działa. To byłoby akurat git. Lit? Lit. Chyba go nawet mijałem już dzisiaj. Wiesz do, dziękuję. Ale nie jestem pewny, jak... Co to za ręki? Czego ja tu mam szukać? Ciekawości. Jeśli na przykład chciałbym iść dalej, to nie wiem, czy zejścia w dół, zejścia do góry? To jest maksymalna głębokość, jaka jest w grze. Tylko nic tu ciekawego nie ma. Mamy na przykład tutaj srebro. O, tu widzę, jakby było w dół. Jest w dół zejście, to takie bardzo strome. Spadam gdzieś. Oj, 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 oj. Może być krucho niedługo. Tknąłem. E, schodzę. Ej, bo jesteśmy na ośmiuset metrach już. O, cholipka. O, tu mamy kwarc, chyba kwarc. Mogę tu zejść? Mogę tu jeszcze zejść. O, ale jestem już cały w tym kwasie. Co to tak ryczało? Ej, widzę tu coś. Oj, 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 oj. Łap się kamienia. Po pierwsze, jest tu na środku rzeczywiście jakaś skała, która się wyróżnia. Coś czuję, są właśnie te skamieniałe szczątki. Łap się! I tu też widzę do góry. Kurczę, ale o, o, oddaj. No jest tu coś. I to miało ręce.
I tam się świeci, jakby co. Jest tu dużo rzeczy, tam widzę coś od obcych. Tam widzę, co się świeci. Tu jest szkielet, skanuj to od razu. Szkielet Lewiatana, ale bydle, patrzcie to! Weź, weźmy to prawna, jest nam tu bezpieczniejszy. Szkielet smoka morskiego. I on miał ręce. Uraz głowy. Wiek. Tysiąc lat. O, cholipka, macie, poczytajcie sobie. I chodźmy może na razie tam, bo tam są obcy. To może z papułką pójdziemy. Mamy siarkę chyba, albo złoto, nie jestem pewny. Może gdzieś tutaj jeszcze kijanit znajdziemy. Proszę was, dajcie mi kijanit. Jakbym znalazł kijanit, to bym tak ulepszył się teraz. Tu jest na pewno sporo tych rud do wydobycia. I tu sporo jest tych obcych rzeczy. Takich... Won. Latarni jakby. Chodźmy za tym może. Jak myślisz, wa- ważne miejsce dojdziemy, to trochę kiepsko, ja nie chcę zbytnio. O, yy... Chyba dotarliśmy w dość ważne miejsce, tak mi się wydaje. Co to za dźwięki? Może te paszczki? Tu mamy tytan. Ciekawe. Tu jest baza obcych, kolejna. Kolejna, znaczy pierwsza w dzisiejszym odcinku, ale kolejna, którą znaleźliśmy. No, kogo by tu byśmy mogli mieć? Oprócz od teleportującego się prawdopodobnie obcopodobnego gówna. No, won ode mnie.
This alien
Fajnie, tu mamy szkielet kolejny. Ale nie mogę go zeskanować. Mogę tutaj takie coś zeskanować. Ciul wie, co to jest. A my może spróbujmy się to...
detecting an alien broadcast. Linguistic analysis reads, caution, hazardous materials and life forms contained within.
Tu jest niebezpieczne materiały i formy życia. To jest na pewno niebezpieczna forma życia. No chodź na solo. Chodź, no chodź, ale nie strzelaj. Oj, oj, oj. <clears throat> He, przynajmniej mój prawie praktycznie pode mną idealnie. To to chyba jakieś jaja. Najlepiej... O kurczę, no i co teraz? Co teraz? Co teraz? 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 Proszę powiedzcie, że mam mag- dwa magnety tu. Mam jeden. Ale jak mam bo to teraz wrócić tam? Przecież to na głębokości osiem, dziewięćset metrów. Się utopię prędzej. A tam miałem ważne rzeczy. Oho, lipka, jasna. Ja tam miałem prawo z wypełnionym ekwipunkiem praktycznie. Ale nie, przynajmniej nie miałem tego głębokościowego, bo nie miałem niklu. Oj, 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 co teraz, co teraz, co teraz? Myśl, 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 co teraz? Czyżby, no, wziąć by Seamotha na przykład i tam lecieć z Seamothem. Przynajmniej tutaj kapsułę dwójki, żeby gdzieś bliżej podpłynąć i pójść.
Tylko czy uda nam się tam dopłynąć bez yy, prauna? Bez niczego, tak sami, sami. To jest najważniejsze pytanie. Bo dopłynąć do tej kapsuły dam radę. Oby. Gdzie to jest mniej więcej? Ła, jeszcze przywaliłem. No ale jakbyśmy były... Kurczę, teraz szybko myślę. Dobra, podpłyniemy do tej kapsuły na maksymalną mat... What the? Co to było? Na maks... Goni mnie coś. Na maksymalną głębokość, jaką się da. No i co? Dalej chyba będziemy musieli ręcznie popłynąć. No i tu mamy fragment Aurory w ogóle, na grzybku właśnie stoi. I będziemy musieli dalej ręcznie samemu płynąć. Tylko czy nam się uda, jak ten prawn jest na głębokości dziewięćset metrów? Już mi tren będzie schodził jak poje... powalony. Jeszcze w ogóle trafię tam. Jakbym nie przeżył, to powiedzcie mojej matce, że ją kochałem. Ej, odejdź. Może by mnie naładował, ale odejdź. A Prawna bym bardzo chętnie chciał odzyskać, bo, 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 bo chcę go. Chcę ten nikiel. W głównej mierze w sumie. Dobra, no i płyniemy.
Passing one hundred meters. Oxygen efficiency decreased.
Nawet na, na minimapce nie widać.
Passing two hundred meters.
Dobra, teraz też główne pytanie. Jak tam się płynęło? Tu jest ta kapsuła. Tu jest spływ. Ja nie mam szans tam dopłynąć. Nie ma szans. To nie dopłynę. Dobra, ciu, tysiąc metrów, nie ma szans, ja tam nie dopłynę. O, cholipka. E, także, no... Odejdź! Odejdź, bo jeszcze smoka stracę za chwilę. E, plan na teraz, zdobyć nikiel albo cyklopa, ej. Bo cyklop to jest duża łódź podwodna. A jakbyśmy cyklopa zdobyli, to by było elegancko, bo byśmy cyklopem tam popłynęli. Cyklop na pewno będzie mógł głębiej jakby zejść. Tylko czy będziemy mieli materiały typu, na przykład jak nagle mi powiedzą, że nikiel jest potrzebny do tego. To będzie kiepsko. Dobra, ale bądźmy dobrej mys- myśli, tak? Prawda, póki co straciłem, niestety kiedyś po niego wrócę, o ile nie zostanie zniszczony. Czyli teraz albo musimy zdobyć... Ej, chyba żebym zrobił kolejnego prawna. Prawn w craftingu nie jest jakoś mega drogi. Dobra, wpłyńmy tu. Zobaczmy, coś ciekawego tu może będzie. Na przykład części cyklopa. Co tu jest? Ładowarka ogniwa, wezmę sobie tytan za darmo. Tylko dajcie mi tutaj latarkę, bo tu latarkę się bardziej chyba przyda moim zdaniem.
Nawet lepiej od Seaglide'a będzie działało, bo bardziej oświetla. I wolniej płynę, przez to się mniej zgubię. Tak, nic tu nie widzę ciekawego do skanowania, tylko tą ładowarkę ogniw, jakbyśmy nie mieli, a mam. Oj, dobra. Żadnego B T A, nic. Kiepsko. Tak, wiem, że przekroczyłem kilkaset tam metrów, ale na razie mnie to nie interesuje.
Oxygen efficiency decreased.
Jest tu coś na dole? O, co to jest? Lit. Kurczę, nic tu nie ma niestety, no nic tu nie ma. Boże święty, no i co teraz? Totalna, totalną załamkę teraz mam. Mogę coś tutaj zeskanować. Tak, to ciekawe. <laughs> No nic, w następnym odcinku niestety będziemy musieli albo jakoś pozyskać silnikiem, żeby ulepszyć Seamotha i Seamothem tam to płynąć. Albo... no co? <laughs> No ręcznie tam na pewno nie dopłynę, nie ma, chyba nie ma szans. Jeszcze tysiąc metrów, żeby w-, jakby w dół płynąć. Kiepsko to widzę. A nie, nie mam. tysiąc metrów mamy do tego, ja muszę do bazy dopłynąć. Oj, oj, oj. No to co, w tym niestety przykrym momencie żegnam się z wami, moi kochani widzowie. Ja byłem Jakub Malpa zero pięć, wy jak zwykle byliście wspaniałą widownią. Także do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa.